Fajne w tym eksperymencie jest to, że mimo, że jestem w pokoju sam, czuję do ciebie pociąg. Naprawdę? Zdecydowanie. Ja też. Jak śpisz? W piżamie czy nago? Coś pomiędzy. A ty? Nie. Świe w spodniach od piżamy. Różowo-białych. Christopher sprawił, że zapomniałam o czasie i przestrzeni. Ale Erasmus jest jeszcze bardziej pociągający. Trudno to wyjaśnić. Obaj są świetni, obu bardzo lubię, ale to Rasmus nie daje o sobie zapomnieć.